Cześć! W tym odcinku przedstawię spółkę, na której przez ostatnie pół roku zarobiłem ponad sto procent. Uważam, że spółka dalej ma potencjał, żeby dalej rosnąć, a obecne wzrosty nie są jeszcze zakończone. Jest to spółka X T B. W tym odcinku powiem Ci, co sądzę o długoterminowej inwestycji w akcje tej spółki, a także czy warto w tym momencie, pomimo tak jak widać tego dużego wzrostu, zainteresować się tymi akcjami. Zapraszam. Jeśli nigdy nie słyszałeś o spółce, to X T B jest brokerem, który działa w Polsce, Europie, a także innych krajach pozaeuropejskich. Dzięki X T B możesz inwestować w akcje, E T F-y, a także, co jest najbardziej dochodowe z perspektywy X T B, to kontrakty C F D, czyli na tak zwane kontrakty na różnicę. Jednakże X T B w ostatnim czasie próbuje zdjąć z siebie tą łatkę brokera C F D i spróbuje stać się aplikacją, która, w której będzie można oferować wiele innych produktów, coś w rodzaju Revoluta. Więc myślę, że te ostatnie wzrosty są podyktowane głównie tym, że inwestorzy inaczej patrzą na spółkę. Nie jest to już taki typowy broker C F D, który zarabia tylko wtedy, jeżeli jego klienci tracą. X T B zaczyna oferować całą masę innych produktów, takich jak plany inwestycyjne, obligacje, a także w planach są inne konta emerytalne, a także portfel cyfrowy z kartą wielowalutową, co sprawi, że X T B nie będzie już rywalizowało z brokerami typu plus pięćset, a z innymi graczami typu Revolut, którzy oferują kompleksowe finansowe usługi. I myślę, że to głównie dzięki temu, a także świetnym wynikom, które X T B osiągało w ostatnim czasie, ta wycena aż tak dramatycznie wzrosła. Jak tutaj widzimy, jest to transformacja X T B, które w poprzednich latach korzystało głównie z opcji, a także C F D. Jednakże obecnie ich klienci inwestują dużo bardziej w akcje, E T F-y, a także plany inwestycyjne. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ten czerwony słupek już jest dużo wyższy i z tego co pamiętam stanowił grubo ponad dziesięć, jak nie dwadzieścia procent. Więc oznacza to, że X T B nie już jest takim tylko brokerem, który oferuje te kontrakty C F D, a powoli staje się właśnie takim Revolutem. Jednakże problem z tym jest taki, że X T B dalej główne pieniądze otrzymuje z kontraktów C F D, pomimo że te inne usługi, jak akcje, E T F-y, plany inwestycyjne, czy dopiero zapowiadane usługi a la Revolut, jednakże mimo to wszystko pokazuje, że X T B próbuje o-, wprowadzić te produkty, żeby przyciągnąć inwestorów na a-, najbardziej atrakcyjne dla siebie kontrakty C F D.
Jest to oczywiście zmiana w dobrym kierunku, ale pytanie, ilu tych klientów X T B będzie w stanie przekonać, żeby skorzystali z kontraktów C F D. Myślę, że jest to zdecydowanie inna grupa odbiorców, aczkolwiek na razie wydaje się, że strategia spółki się sprawdza. Generalnie to także dzięki temu X T B w ostatnim czasie wskaźnikowo zaczęło być handlowane dużo drożej. Jeszcze na początku roku X T B można było kupić praktycznie w okolicach wskaźnika cena do zysku pięć, a w tym momencie jest to już grubo ponad dziesięć. Mimo wszystko warto odpowiedzieć sobie na pytanie, czy taka wycena w chwili obecnej jest jakaś przesadnie droga. No moim zdaniem, jeśli spojrzymy na to, że spółka ma plany międzynarodowej ekspansji na naprawdę bardzo dochodowe produkty, to wydaje się, że ta ocena dalej jest niska. Zaczynaliśmy z naprawdę niskiego pułapu, więc nawet ten wzrost obecnie nie sprawia moim zdaniem, że spółka jest jakaś przewartościowana. Jeśli chodzi o wyniki, to z perspektywy spółki X T B powinniśmy patrzeć z perspektywy kwartalnej, ponieważ nie wszystko jest zależne od spółki. Duża część czynników, które wpływają na spółkę, jest tak zwane otoczenie rynkowe. X T B zarabia w czasach dużej zmienności rynkowej. Ale zdefiniujmy sobie, czym tutaj jest zmienność. Generalnie X T B zarabia wtedy, kiedy na rynku są stałe trendy, najlepiej nieprzewidywane dla większości inwestorów. Więc jeżeli indeks gwałtownie spada, na przykład o dwadzieścia procent w czasie bessy, to są to świetne warunki dla X T B. X T B nie lubi natomiast, jeżeli na rynku dzieje się nic i na przykład kurs indeksów konsoliduje się. W związku z tym porównania kwartał do kwartału nie mają większego sensu, a powinniśmy patrzeć ogólnie w kategorii rocznej, bo nie wiemy nigdy, kiedy na rynku będą te bardziej zmienne, a kiedy mniej zmienne kwartały. Tak jak już wspominałem, w ostatnim czasie X T B pokazuje naprawdę świetne wyniki. Jest to spowodowane tym, że ogólnie otoczenie rynkowe im sprzyjało, aczkolwiek też jest to spowodowane tym, że X T B w ostatnim czasie pozyskuje bardzo wielu klientów. Pomimo braku możliwości kształtowania otoczenia biznesowego przez spółkę, to jednak liczba pozyskiwanych klientów jest tym parametrem, na który X T B może mieć wpływ, a który w przypadku pojawienia się większej zmienności na rynku sprawi, że te wyniki mogą być naprawdę fantastyczne. Jak widzimy, ostatnie cztery kwartały były różne. Tak jak widzimy, Q jeden dwa tysiące dwadzieścia cztery i Q cztery dwa tysiące dwadzieścia trzy były bardzo dobre, aczkolwiek Q dwa i Q trzy dwa tysiące dwadzieścia trzy są takimi kwartałami, powiedzmy, ogórkowymi. Nie działo się wtedy wiele na rynku, więc mimo wszystko i tak nie są te złe wyniki. Gdyby otoczenie było sprzyjające, to X T B mogłoby pokazać coś pomiędzy Q cztery a Q jeden. Więc tak jak mówiłem, musimy patrzeć Na to, na ile spółka mogła osiągnąć tu dobre wyniki, bo nie wszystko jest zależne od niej. Patrząc też z perspektywy wyceny, to żeby utrzymać obecny wskaźnik w granicach lekko powyżej dziesięciu, to X T B w kolejnych trzech kwartałach musi pokazać jeden dobry, a dwa słabe. Więc myślę, że jest to próg dość niski i X T B przy dobrych wiatrach będzie w stanie go pobić. Kto wie, może nawet w tym roku ujrzymy miliard zysku netto. Dobre wyniki X T B w ostatnich kwartałach pokazuje wysoka rentowność na lota. Generalnie wartość dwieście osiemdziesiąt trzy jest praktycznie w granicach maksimum tego, co spółka była w stanie osiągnąć. Jest to prawie dwa razy tyle, co w dwóch kolejnych poprzednich kwartałach, kiedy spółka przy słabym otoczeniu generowała rentowność w granicach około stu pięćdziesięciu. To, co trochę martwi, jest obrót instrumentami pochodnymi C F D w wartości nominalnej, które od kilku ostatnich kwartałów są na bardzo zbliżonym poziomie. Oznacza to, że pomimo nawet wzrostu liczby klientów, generalnie klienci ci nie zawierają jakoś dużo więcej zakładów na C F D. Oznacza to, że spółka cały czas musi pozyskiwać nowych klientów, żeby nadrobić tych, którzy odeszli. Na razie nie jest to problem, bo tak jak zaraz pokażę, spółka w ostatnim czasie pozyskuje naprawdę wielu klientów, aczkolwiek pytanie jest takie, ile tych klientów przychodzi do X T B, żeby inwestować w akcje czy E T F-y, a ile żeby grać na instrumentach C F D. Spółka w swojej strategii zakłada, że będzie pozyskiwać około sześćdziesiąt, a może osiemdziesiąt tysięcy klientów kwartalnie. Jak widzimy, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było to prawie sto trzydzieści tysięcy klientów, co jest wynikiem fantastycznym. Jednakże, tak jak widzimy tabelkę niżej, liczba tych aktywnych klientów wynosi tylko trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy. Aczkolwiek i tak jest to bardzo duży wzrost w porównaniu z czwartym kwartałem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak jak już wspominam, bardzo skupiam się na tej analizie na działalności C F D, pomimo tego, że spółka ma duże plany w innej działalności. Aczkolwiek na ten moment musimy patrzeć na X T B jako spółkę, która głównie zarabia na C F D, a inne produkty są na razie tak zwanym miłym dodatkiem. Jest to taki bonus, który nie przynosi w tym momencie jakiejś wielkiej dochodowości dla spółki, aczkolwiek buduje bazę dla przyszłość, która może być bardzo ważna. Spółka wydaje głównie bardzo duże pieniądze na marketing i na nowe produkty, czyli na dział I T. Przez co spółka ma nadzieję, że w przyszłości zwróci się to, a X T B będzie taką aplikacją, w której będzie można zarządzać praktycznie wszystkimi swoimi finansami.
Więc podsumowując, jakie plusy i minusy dla spółki widzę w tym momencie? Na pewno plusem jest świetne tempo pozyskiwania nowych klientów, które jest na rekordowym poziomie i wydaje się, że nie będzie zwalniać. Tym bardziej, że pod koniec roku na polskim rynku pojawi się konto I K E i I K Z E, co może X T B przysporzyć zdecydowanie więcej klientów niż do tej pory. Kolejnym plusem jest rozwój na nowe, naprawdę ogromne rynki typu Brazylia i Indonezja. Są to kraje, w których razem zamieszkuje prawie pięćset milionów ludzi, a więc potencjał dla nowych klientów X T B dalej jest bardzo duży. Kolejnym plusem jest fakt, że jeżeli zobaczymy na rynku zmienność typu COVID, to zysk spółki może być przeogromny. Naprawdę wydaje się, że patrząc na bazę klientów, to jeżeli będziemy w stanie na rynku dostrzec taką ekstremalną zmienność, to zysk spółki może moim zdaniem zakręcić się w okolicach nawet pół miliarda złotych. Jak widzimy, X T B już posiada jakiś spory potencjał klientów, dzięki czemu nawet w okresie, gdzie na rynku niewiele się dzieje, jest w stanie robić około te sto do stu pięćdziesięciu milionów zysku netto kwartalnie, co sprawia, że jest to zdywersyfikowany biznes. Nie ma już takich strat jak kiedyś w przypadku wtopy na kryptowalutach. Sama wycena wskaźnikowa ogólnie dalej nie jest droga. Wskaźnik cena-zysk wynosi około jedenaście, co jak na G P W nie jest wysoką wartością, a biorąc pod uwagę to, że spółka przekształca się powoli w taki fintech, to ta wycena naprawdę może być śmiesznie niska. Zależy, co w tym momencie uważamy o tej spółce. Generalnie ja lubię takie biznesy jak X T B. Zwróćmy pod uwagę na przykład Amazona. Amazon też składa się z wielu tak jakby gałęzi, aczkolwiek posiada jedną główną dochodową, czyli Amazon Web Service. Reszta działalności jest subsydiowana przez to, co A W S zarobi, tak jak w przypadku X T B. X T B głównie zarabia na C F D, a całe wszystkie inne produkty jest w stanie subsydiować właśnie przez to, ponieważ nie są dla niej źródłem zysku. I w kolejnych kwartałach będziemy widzieć coraz więcej nowych produktów. Ja osobiście przywiązuję dużą wagę do tego konta wirtualnego z kartą wielowalutową. Sprawi to to, że X T B będzie w stanie rewo-, rywalizować z Revolutem, a być może nawet trochę go podgryźć w niektórych obszarach. Kolejnym plusem jest także bardzo mocny kurs akcji, który naprawdę pnie się pionowo jak rakieta. Generalnie nie bez powodu mówi się czasem, że trend is your friend. Pytanie, ile to będzie trwać. Bo kurs akcji rosnący właśnie też tak jak X T B to też nie jest zdrowa sytuacja i kurs po prostu nie miał nawet żadnej korekty w ostatnim czasie, a praktycznie codziennie piął się na coraz wyższe A T H.
Z innych minusów, które widzę, to obrót C F D jest praktycznie płaski, pomimo wzrostu dużej liczby klientów, a to nie znaczy, że X T B cały czas musi tych klientów pozyskiwać, żeby utrzymać status quo na C F D. I tak jak już wspominałem, znaczna część zysków firmy dalej pochodzi z C F D, a reszta produktów jest tylko wabikiem dla nowego klienta. Pomimo faktu, że X T B posiada bardzo duże plany rozwojowe na nowych rynkach, to warto pamiętać, że z początku spółka nie będzie otrzymywać z tego powodu jakichś znaczących zysków, ponieważ jak wiadomo, w pierwszym etapie działalności na nowym rynku musimy wydać bardzo dużo pieniędzy na marketing i także, żeby zrozumieć specyfikę tego klienta. Odnoszę także wrażenie, że wzrost kursu nie jest w tym momencie związany z jakimiś bieżącymi wynikami finansowymi, a bardziej z obietnicami i potencjałem, który w przypadku X T B może, ale nie musi się ziścić. Ja osobiście preferuję spółki, które na przykład rosną dwadzieścia procent na zysku netto w trakcie roku, a jej kurs także rośnie w tych granicach. W przypadku X T B mamy dość podobne wyniki finansowe rok do roku, a kurs jest ponad sto procent wyżej. Takim ostatnim minusem, którego tutaj nie napisałem, jest to, że patrząc ogólnie na zmienność po wykresach, wydaje się, że w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego nie jest ona jakoś bardzo duża, co sprawi, że X T B raczej nie powtórzy wyniku z poprzedniego kwartału, który wynosił trzysta milionów. W tym momencie bardziej spodziewałbym się może stu pięćdziesięciu, może dwustu milionów. Nie jest to oczywiście zły wynik, aczkolwiek oczekiwania inwestorów są dość znacząco rozbudzone. A sama spółka jest bardzo ciężka do szacowania, co wielokrotnie pokazuje konsensus, który bardzo odbiega od tego, co prognozowali analitycy. Kończąc, ja X T B w portfelu posiadam, a po swoje portfolio pokazuję transparentnie na tym kanale, więc jeżeli chcesz je śledzić, zostaw subskrypcję i komentarz i możesz zobaczyć inne filmy. Na koniec tylko przypomnę, że ten film powstał w celach edukacyjnych i nie jest to porada inwestycyjna. Ja się z Wami żegnam, życzę powodzenia, cześć!